Cześć. Zapewne wielu z Was mieszka lub kojarzy położony pod Warszawą Pruszków. Jednak w ostatnim czasie z tamtejszego parku dochodzą wieści o tajemniczym stworzeniu, które kilkukrotnie było tam zarejestrowane na kamerze. Zacznijmy od początku. dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku chłopiec, który bawił się z kolegą na placu zabaw, zauważył coś bujającego się na huśtawce. Na początku myślał, że jego kolega robi sobie z niego żarty, lecz okazało się to błędne. Istota kolejny raz została zarejestrowana tego samego dnia, kiedy mieszkaniec siedzący przy Solans zauważył, że coś wychyla się zza drzewa i zaczął nagrywać. Od tamtej pory aż do trzynastego grudnia istoty nie widziano w parku. trzynastego grudnia istotę nagrano aż trzy razy. Na pierwszym z nich autor nagrania chciał wziąć sobie książkę do poczytania. Lecz to, co się działo na ławce obok, mrozi krew w żyłach. Drugie nagranie pochodzi ze zjeżdżalni na placu zabaw. Pewien chłopiec chciał pochwalić się tym, że zjechał na zjeżdżalni, lecz w zjeżdżalni coś na niego czekało. Trzecie nagranie zostało nagrane przez przechodnia, który około trzeciej wybrał się na spacer w nocy przez park. Niestety, okazało się to błędem. Dziękuję za uwagę.